Siema, z tej strony Eleven, a to jest Five Nights at Freddy's 4, demówka. Nie pytajcie, skąd to mam, Mandziu mi podesłał, nie dostał jej od Scotta, ale znalazł gdzieś, wygrzebał z internetu. Ale jest demówka i to jest prawdziwa demówka. I właśnie przed chwilą nagrywałem film o tym, jak narzekam na to, że gra została wydana dwóm youtuberom, którzy ją nagrywali. Wydali już gameplay z 3 nocy do sieci i wszystko się rozejdzie zaraz, cała historia będzie znana, cały gameplay będzie znany i będzie z tego wszystkiego dupa. Ale że dorwałem tą grę w swoje rączki, to już nie będę narzekał i gram. <laughs> Ale tak naprawdę to sram pod siebie, bo tak widziałem fragment tego tutaj, jak to testowałem, bo były cholerne problemy, żeby to włączyć w jakikolwiek sposób. Z rozdzielczością miałem problemy, ale jakoś to będzie, więc jakby coś było nie tak z nagraniem, to... Co on zrobił tym razem? Kto? Że Złoty Freddy, że... Znowu zamknął cię w twoim własnym pokoju. Nie bój się, <laughs> jestem tu z tobą. Kto kurwa jest... Zalia jest ze mną w pokoju, ale to nieważne. Ale ogólnie... Ja pierdzielę. Okej. Tak troszkę fajniej się chodzi niż przedtem w tych poprzednich minigierkach. Dobra, więc to są chyba pluszaki tych wszystkich animatronów. Tu jest Złoty Freddy, z którym śpi. Okej, słodko. Kto się dowala do drzwi? Mogę? To ja pukam, czy... A to ja pukam, bo drzwi są zamknięte. Okej, myślałem, że ktoś się dowala do drzwi. Mogę tu coś zrobić? Szafka. Coś jakoś klikam, coś, tak? To są moi przyjaciele, okej. Nie patrz tak na mnie, jemu się oczy zaświeciły. O kuźwa, to się ze mną patrzy. I ten śmiech w tle. No ej, co ja mogę zrobić? Weźcie mnie stąd jakoś, ej! Gdzie ja mogę się jeszcze przejść? Walłem się na glebę, zacząłem płakać. Jutro będzie inny dzień. Okej. No i się zaczyna shitstorm. O! Dobra, to widziałem, że to są już takie wskazówki. Muzyka ze zwiastunu była właściwie muzyką z gry. O kuźwa, te dzwony tutaj są. Dobra. Kliknij, aby biec do drzwi, okej. Ale co mogę zrobić? Uwaga, słuchaj uważnie, jeżeli usłyszysz oddychanie, zamknij drzwi. Jeżeli go nie słyszysz, użyj latarki. Przejdź tutaj myszką, aby wrócić z powrotem. Okej, dobra, ale jeszcze raz tam. Jak włączyć latarkę? Tam coś jeszcze było. Zamknij drzwi, shift.
O w mordę. Kontrolem świecim latarkę, X, żeby schować się wskazówki. Na razie sobie je zachowam w pierwszej nocy, bo chcę coś z tym wiedzieć. Okej, dobra. Więc zakładam, że tamte drzwi działają tak samo, tak? No ej, nie, aha, to kontrolem latarka, dobra, nieważne. Pomylił mi się shift i control. Aha! Fioletowy wiatrak, nic, nic dobrego to nie zwiastuje. Tu są drzwi jeszcze. Nic tu nie ma, też można je zamknąć. O w mordę. I z tyłu... O kuźwa, okej, to będzie przejebane. Miałem nie przeklinać, ale dobra, no nie, po prostu nie ma się co bawić, okej. Więc to chyba jest wszystko, co powinienem wiedzieć. Na hardcora ukryjemy te wskazówki, dobra. Dobra, będę teraz panicznie wszystko sprawdzał. Nagrywałem przed chwilą ten film, co mówiłem właśnie, że z opisu z gry na Steamie wywnioskowałem, że będzie trzeba zwracać dużą uwagę na dźwięki. I widzę, że tutaj też właśnie jest to, że gości powiedział, żeby zwracać uwagę na dźwięki. Znaczy powiedział, coś tam pisało. O dziwo nikt nie dzwoni. Ja sądziłem, że ten telefon tutaj to będzie coś nadawał ten tutaj, tak mały taki. Okej. O matko. Jak mi coś walnie na twarz. Czy to jest coś, co można klikać gdzieś? Bo w poprzedniej części były te kartki, co się klikało. I coś tam się z tym robiło. Coś słyszałem. Coś słyszałem. Żadnego oddechu nie słyszę. Mam nie słyszę, mam... Jak jest jakiś oddech, to kurczę. Jak to było? Jak jest jakiś oddech, to mam zamknąć drzwi? O, w mordę. Ej, za coś tam słyszę. Jak chuj, ja coś tam słyszę. Ej, serio. Okej. Przynajmniej nie ma limitu latarki, ani nic. O! Nie chcę. Jak mi tu coś zaraz wydupi na twarz. To jest aż podejrzane, że tu nic nie ma. Jak ma brzmieć ten oddech? Czy to będzie normalny oddech, czy to będzie jakieś syczenie, bo... O, było tam, było tam, o kurwa. O kurwa, nie, nie, nie.
O kuźwa, tak jak na tym zwiastunie było. Z lewej przychodzi Bonnie, z prawej przychodzi Chica i słychać odgłosy z kuchni. Odejdź stąd! Tam już Bonnie na mnie czyha, on tam siedzi, on już mnie chce dorwać, moje dupsko. Ja pierdzielę. Ile tego jest? Chica, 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 Chica. Nic nie ma. W sumie to dość szybko idzie ogarnąć tą grę, ale tu pewnie są jakieś rzeczy, które... Spierdzielać, gnoje! Tam was może być nawet trzech. Nie słyszę nic. Tylko jakieś zasrane radio. Nie. O, to słychać znowu, że Chica w jakiejś kuchni siedzi czy coś, tak? Słodko. Po prostu kuźwa słodko. Okej, więc... Jest piąta, wytrzymam może tą noc, może będzie okej, może będzie fajnie. Jedyne co słyszałem o tej grze, to co mówili ci dwaj goście, co dostali dema gry wcześniej, wczoraj chyba, i wydali filmy, w których mówili swoje wrażenia na temat tej gry, bez spoilerów. I mówili, że trzeba dużo nasłuchiwać. I mówili, że jumpscary są niespodziewane i są różne, nie są takie same. Tyle z tego wywnioskowałem, takiego, co może mi się przydać. Nie, nie chcę tego sprawdzać, na razie <laughs> naprawdę nie chcę. O Boże, na razie tylko jedyne co spotkałem to tamto, ale... Tu jest tego podobno więcej. No. Sama strona na Steam mówiła Freddy, Foxy, Chica i Bonnie i inne rzeczy, które się chowają w ciemnościach. Z tego co wiem, to to co jest z tyłu odpowiada za Freddy'ego. What the fuck? What the fuck? 4 dni zostały do party, tak? Party hard będzie, super. To moi przyjaciele. Wiem, że on się znowu gdzieś skrywa. Kto? Ej, tu kuźwa ktoś w tym domu będzie. Tu coś będzie, kurwa. On nie przestanie, dopóki go nie znajdziesz. Są otwarte drzwi? Mogę wyjść. Ej, czy ty się teleportujesz, czy... Nie, on jest wszędzie. Co za creepy... Sorry, że cię wystraszyłem, przepraszam.
Wy jesteście świadomi tego, że jadę ze słuchawkami na fulla, prawda?
Co się stało?
Zesrałem się w gacie.
Wyskoczył ci Bonnie?
Nie.
Co to było?
Ej, nie przeczytałem, co tam pisało, o kurwa. Nie rozpraszaj, nie teraz. To jest kurwa. Co ja mam z nim robić? Nie przeczytałem tego, co ja mam z nim robić. Ja wiem, że on zeskakuje z tego krzesełka, bo to na zwiastunie było. On zeskakuje z tego krzesła i idzie w moją stronę, ale...
Mogę ci pomóc, co? Jeżeli słyszysz oddech, nie zaświecaj latarką.
Wiem, to już tam pisało. I nie radź mi nic więcej, nie spoileruj. Cicho, Daria. To się gówno rusza. Ja nie wiem, co mam z tym robić. Mam czekać, aż on tu gdzieś podejdzie? Może jak on dojdzie do tego Xa, to będzie źle, ale mogę cały czas świecić latarką, więc to się nie trzyma kupy nawet. Może on ma dojść do tego Xa czy coś, nie wiem. Do czego to odlicza? Co on mi wdupi teraz na twarz za 10 sekund, tak? Okej, będę gotowy. Mam zwarte poślady, będę gotowy, okej. Ręce mi się trzęsą, zajebiście. Co ja zrobiłem źle? Okej, dobra, no z drugą sobie zostawię na drugi film. Dobra, na razie tak źle nie było. Ale widzę, że jest spooky. Jest kurwa strasznie. Tam coś chodziło, dobra, okej, nie, stop, dobra, okej. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Następny odcinek za niedługo, trzymajcie się, na razie, pa pa. A, to coś mam wrażenie. Oj, odkliknąłem grę. Nie wiem, czy to ja biegam, czy to coś za mną biega. Ej, to jest kuźwa creepy. No obróć się, obróć się z powrotem. Ale co ja mam robić, co ja mam robić? Co ja mam robić? Uciekaj. Ja pierdolę!